Panie Tomaszu, zacznijmy od historii. 30 lat temu ten sklep zaczął funkcjonować. Jakby pan przypomniał właśnie historię, jak to się zaczęło?
Na początku lat 90. rodzice zaczęli produkować swoje własne wędliny. Był dosyć duży problem z dostępem tego typu produktów. I pierwszymi produktami, które były oferowane w tym punkcie, może nie nazwijmy to nawet sklepem, tylko takim wiejskim punktem, gdzie można było nabyć mięso albo wędliny. Kiedy pojawiły się jakiekolwiek produkty na polskim rynku, weszliśmy w kapitalizm, rodzice zaczęli stawiać je na półce, tak? Czyli pierwsza wódka, pierwsze batony, pierwsze pasztety, tego typu rzeczy, zamknięte konserwy. I to był taki malutki sklepik z kilkoma produktami, ale już
Asortyment zaczął się rozszerzać.
Już asortyment zaczął się rozszerzać. Wraz z ubiegiem czasu tych produktów przybywało, miejsca ubywało, więc zaczęli rodzice to rozbudowywać. No, dzisiejszy format nie przypomina niczym tego, co było kiedyś, ale historia pozostała. I
jest to taki mały supermarket, można powiedzieć.
Już teraz tak, od momentu wejścia w taką ścisłą współpracę z siecią ODiDO, towaru przybyło, miejsca przybyło i klientów również przybyło.
No właśnie, dlaczego ODiDO, dlaczego Makro?
Generalnie jestem już związany z siecią ODiDO praktycznie 10 lat będzie w tym roku. Przede wszystkim dlatego, że dali mi dużą wolność prowadzenia biznesu. Nie było żadnych obostrzeń i tak też pozostało do dzisiaj. Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś nakazywał mi, gdzie, co, za ile i ile czego mam kupić. Tutaj muszę mieć wolność w działaniu i sam wiem, czego mój klient potrzebuje.
Pana sklep jest takim modelowym sklepem nowego formatu, konceptu ODiDO Elevate. Czym on się charakteryzuje? W jaki sposób w ogóle pan przystąpił do tego konceptu i jak on się sprawdza?
Byliśmy pierwsi, w sensie mój sklep był pierwszym w Polsce sklepem w nowym formacie familijnym ODiDO. Mi się podobało najbardziej w tworzeniu tego formatu to, że dużo mogłem rzeczy podpowiedzieć. Nie było tak, że ktoś mi coś narzucał. Wszystko tworzyliśmy razem, tak żeby to było dostosowane do tego miejsca i do klienta, który przychodzi do takiego formatu sklepu.
Zmieniliśmy praktycznie wszystko, tak? Od zwiększenia powierzchni, zwiększenia asortymentu, przez wprowadzenie dużej gamy produktów lokalnych, wprowadzenie kawy, hot dogów. Tego jeszcze nigdzie tutaj w okolicy nie było, oprócz na stacji benzynowej. Teraz już praktycznie każdy sklep posiada takie rzeczy, ale w okolicy powiedzmy, że byłem pierwszy w tych kwestiach. No na pewno z takich rzeczy spektakularnych to światło zrobiło super pracę, tak? Że jakbyśmy wyłączyli tutaj oświetlenie w tym sklepie, to on zmienia całkowicie swój wygląd. Więc no, postawiliśmy na to, żeby jednak te półki były pięknie urządzone, doświetlone, żeby klient sam chciał z nich brać.
Ma pan już doświadczenie jako sklep rodzinny, później ODiDO, ODiDO Elevate. Jak ten koncept się przełożył na wyniki biznesowe?
Największym takim punktem, gdzie zaczęło się dziać, było wyjście w ogóle zza lady. To był gdzieś rok 2014. Wtedy było widać, jak zmienił się koszyk zakupowy klienta. Tak? Bo już klient sam decydował o tym, co kupuje, a nie ekspedientka za niego decydowała, co ma kupić tak naprawdę. W momencie zmiany formatu na nowy format ODiDO Elevate było wielkie boom, tak? Bo zmieniło się też bardzo dużo. Wiadomo, sama obsługa została, ale wszystko było zrobione na nowo, wszystko było lepiej wyeksponowane. Ten asortyment, który mimo wszystko, że u nas zawsze był, był lepiej pokazany. No i weszliśmy też w nowe grupy produktów świeżych, produktów lokalnych, rozszerzyliśmy stoisko warzyw i owoców, weszliśmy w kawę i hot dogi. To miało bardzo duży wpływ na postrzeganie sklepu, a co idzie za tym, no też na wyniki finansowe. Tak?
No właśnie, wróćmy do tych artykułów lokalnych. Co pan tutaj oferuje z pieczywa, z wędlin? Jakie produkty można tutaj zakupić regionalne?
Staramy się jak najwięcej szukać produktów związanych z naszym miejscem. Z miejscem, w którym żyjemy, w którym mieszkamy na co dzień.
Znajdujemy się, przypomnijmy, w centrum Polski.
W centrum Polski, w okolicach Łodzi.
W jakiej odległości Łodzi?
20 km od centrum Łodzi, więc dosyć blisko. Tak naprawdę wszystko, co potrzeba w sklepie spożywczym, można nabyć w promieniu 10-15 km z takich lokalnych produktów. Zarówno możemy dostarczyć wszystkie warzywa, ale to raczej sezon letni. Wiadomo, że w sezonie zimowym ciężko jest o świeże, dobre warzywa, żeby zakupić u lokalnych producentów. Ale cały czas wspieramy lokalnych przedsiębiorców, zwłaszcza piekarnie. Mamy trzech dostawców pieczywa.
Które jest przywożone codziennie, jest zawsze świeże i
Czyli nie jest to pieczywo mrożone w marketach, dyskontach.
nie, nie, nie. Są to zazwyczaj piekarnie z historią już bardzo długą, które utrzymują jakość poprzez utrzymywanie z tradycyjnych metod. Piekarnia, która jest najbliżej nas, wciąż wykorzystuje piece opalane węglem lub drewnem, więc mam tutaj może źle, ale dla jakości produktu na pewno dobrze. Mamy też czterech dostawców wędlin. Wędlin mało przetworzonych, tak to nazwijmy, z ograniczonym składem. Również produkty mleczarskie staramy się jak najwięcej dostarczać produktów lokalnych, jednak ekspansja dużych sieci mleczarni po kolei wciąga te małe mleczarnie, które tracą swój lokalny charakter.
A czy klient docenia właśnie ten lokalny produkt, który czasami może być odrobinę droższy, ale no lepszy jakościowo?
Jak najbardziej. Jeżeli jest świeży i jest zawsze dostępny, klient to bardzo docenia i wraca. Tu już nie musimy zawsze walczyć z ceną. Ważne, żeby produkt, musimy mieć produkt dostępny i zawsze świeży.
Jesteśmy w pana sklepie już jakiś czas i zaobserwowałem, że z wieloma klientami jest pan na ty. Mówi pan cześć, dzień dobry po imieniu nawet. No właśnie, jak wyglądają pana te relacje z tą lokalną społecznością tutaj?
Ja praktycznie mieszkam tutaj od urodzenia i wszyscy, którzy mieszkają tutaj dłużej niż kilka lat, no, znają mnie. Między innymi przez to, że jestem często obecny tutaj na miejscu w sklepie i zarówno pracuję jako kasjer, ale też dokładam towar. Czasami zdarzy się też, że trzeba coś posprzątać. No też wiadomo, sąsiedzi znali moich rodziców i to też przez to jestem osobą znaną w okolicy.
Czyli czas na rozmowę z klientem też.
Też jak najbardziej, chociaż niestety ostatnio coraz mniej, ale staram się pokazać na sali sprzedaży tak, żeby można było nawiązać kontakt z klientem.
A propos klientów, jak wygląda kwestia adaptowania półki na potrzeby klientów? Tu wspomnieliśmy o czarnym kawiorze. Jakbyśmy mogli o tym przykładzie tutaj też powiedzieć, jak to wygląda.
Mój sklep przede wszystkim konkuruje szerokim asortymentem i jeżeli wprowadzamy jakiś produkt i on zaczyna rotować, to staramy się cały czas utrzymywać jego dostępność. Często jest tak, że klient pyta nas o coś i nawet na próbę przywiozę taki produkt, który jeżeli nie będzie się sprzedawał, to albo ja go skonsumuję w domu, albo przecenimy go na tyle, żeby się go pozbyć, ale staramy się zawsze wyjść naprzeciw oczekiwania klientom i to się sprawdza. Cały czas Dokładamy asortymentu i nasz klient to docenia, że jeżeli czegoś nie można kupić w jakimś sklepie, to na pewno to tutaj będzie i jest mi źle, jeżeli przyjedzie i mówi, że no niestety nie dostałem jakiejś przyprawy, bo stawiamy mocno też na przyprawy. Myślę, że mamy najszerszy asortyment przypraw w promieniu 20 km.
Jaką widzi pan przyszłość dla handlu, dla takich sklepów?
Dopóty, dopóki w przypadku mojego sklepu będę miał energię i siłę do tego, żeby tego pilnować, to tak będzie, ale patrząc przez pryzmat rynku, przez to, co się dzieje w sklepach tego formatu, tylko że u konkurencji, to raczej wychodzi się z takiego dopieszczania klienta, tak jak kiedyś w większości takie sklepy to były delikatesy. Teraz są to sklepy, które z różnych powodów ten asortyment jest ograniczany, taki sam albo ograniczany, tak? I myślę, że to będzie zabójstwo dla tych sklepów. Jeżeli nie wyjdzie właściciel czy osoba zarządzająca taką placówką naprzeciw klientowi i nie przyciągnie go innymi produktami, których nie ma konkurencja, to taki sklep na pewno będzie skazany na niepowodzenie.
Czyli można powiedzieć, że ten szyld ODiDO daje panu swobodę w działaniu i możliwość dostosowania się tutaj do lokalnego rynku.
Dokładnie, bo też ich wsparcie w kwestiach różnych technicznych, jakby ułożenia towaru jest dla mnie bardzo istotną rzeczą. Jednak najważniejsze jest to, że mamy swobodę działania, że uczymy się nawzajem od siebie, bo specjaliści, którzy pracują w sieci ODiDO, znają się na pewnych rzeczach, ale nie mają takiego doświadczenia jak my, sklepikarze, którzy prowadzimy te sklepy. I my czasami zaskakujemy ich swoimi pomysłami, które u nas działają. One oczywiście nie będą działać wszędzie, ale każda społeczność, każdy sklep ma swój charakter, który trzeba pielęgnować.
Czy komuś, kto chce wejść na przykład we franczyzę, w agencję, poleciłby pan ten format ODiDO?
Jak najbardziej bym polecił, tylko że to już musi być ktoś, kto naprawdę wie, czego chce i jakby ma pomysł na biznes, bo sieć ODiDO dostarczy produktów, powie, jak je ułożyć, ale jeżeli ktoś nie będzie miał wewnętrznej energii takiej, żeby to wszystko pchać do przodu, no nikt tego przypilnować biznesu, to na pewno sieć ODiDO nie będzie go gonić za to, że coś zrobił nie tak.
Przypilnować biznesu. Czas na pracę, czas na życie prywatne, rodzinne.
Oczywiście, gdybym chciał, mógłbym tu spędzać 24 godziny na dobę i tak ciągle byłoby coś do zrobienia. Jednak już w tym momencie doszliśmy do takiego punktu w w prowadzeniu tego biznesu, że mogę sobie pozwolić na odpowiednią ilość czasu wolnego, czasu dla siebie, czasu dla rodziny. Ale to nie wszystko przyszło samo z siebie. Był czas, kiedy było trzeba się naprawdę poświęcić, żeby doprowadzić to do momentu, w którym jesteśmy.
No, wspomniał pan o personelu, który już pracuje tutaj wiele lat, więc też kwestia tego utrzymania tych pracowników.
Jest to rzecz kluczowa na dzień dzisiejszy. Ludzie do pracy, zwłaszcza w takim sklepie, ponieważ pracownik jest wizytówką takiego sklepu. Jeżeli go nie docenimy i nie będziemy prowadzić takiej długofalowej współpracy, no to ten sklep też będzie na tym cierpiał, bo pracownik niezadowolony, pracownik, który nie czuje handlu, no nie wyciągnie naszego biznesu do przodu.
A jeszcze chciałem zapytać o ten Eurocommerce, na który pan wystąpił. Jak pan się tam znalazł i co pan tam przekazał do kolegami?
Na spotkaniu w ramach Eurocommerce można było dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy. W moim przypadku część dotycząca handlu detalicznego i zrównoważonego rozwoju na każdym etapie praktycznie prowadzenia biznesu było rzeczą najciekawszą, najbardziej interesującą. Na przykładzie mojego sklepu pokazaliśmy to, w jaki sposób możemy mniej obciążać środowisko jakimiś drobnymi krokami. Nie muszą to być od razu ogromne inwestycje w urządzenia czy w innego rodzaju rozwiązania ekologiczne, ale przykładowo instalacja fotowoltaiczna, która u mnie jest, która pokrywa na dzień dzisiejszy około 30% zużycia energii, wykorzystanie surowców opakowaniowych wtórnie. Na przykład proponujemy klientom puste kartony po produktach, tak żeby zamiast reklamówek, zamiast toreb nie generować nowych śmieci, tylko wykorzystywać to, co jest. Wyszliśmy również z opakowań foliowych, takich stricte na zakupy, bo oczywiście w ramach higienicznych spraw w sklepie, no to już ta folia jest niezastąpiona póki co, ale już nie oferujemy toreb z jednorazowych z tworzyw sztucznych. Eurocommerce, na spotkaniu Eurocommerce można było się dowiedzieć również, w jaki sposób inne europejskie branże z sektora spożywczego starają się poprawić Efektywność ekonomiczną, ekologiczną, tak żeby jak w najmniejszym stopniu obciążać środowisko naturalne przede wszystkim.
A system kaucyjny, coś już macie w tym temacie? Jesteście jakoś przygotowani?
Jeszcze nie jesteśmy przygotowani do systemu kaucyjnego. Ja cały czas liczę na to, że nasze państwo nam dostarczy jakichś rozwiązań w postaci automatów, skupów. Klienci i społeczeństwo nie zdaje sobie sprawy, że mimo my przyjmujemy wszystkie butelki zwrotne, jakie są na rynku, tak? I nawet jeżeli klient ma ich więcej, to nie jest tak, że my odmówimy przyjęcia. My to przyjmiemy oczywiście w zależności, czy klient kupił to u nas, czy gdzieś, ale butelki zwrotne przyjmiemy za odpowiednią kwotę. Tylko że ja mam dużą przestrzeń magazynową i dużą przestrzeń na zewnątrz. Ja mogę te składować te opakowania zwrotne. Ja nie wiem, co zrobią sklepy, które mają tą przestrzeń bardzo ograniczoną. Dla mnie to jest główny problem do rozwiązania, bo nakazać sklepom odbiór tego wszystkiego to jest nie problem, tylko że logistycznie, żeby to ogarnąć, to już są kwestie dosyć trudne.
Logistycznie.